Siemano kolano, z tej strony GranieNaEkranie i witam Was w kolejnym odcinku z serii uzupełniania albumu topps. <clears throat> W dzisiejszym odcinku będziemy uzupełniać cztery różne, kole-, cztery różne rodzaje kart. sto klub karty, Black Edge Edition, Gold Edge, Gold Edge Edition i Chrome Shield. E, chciałbym Was zaprosić na Vinted, na, mu, na mój profil. Nazwa to Nikodem Zygmunt. Jeżeli chcecie kupić jakieś karty w dobrej cenie, to możecie mi sprawić ta, taki prezent. Wszystkie pieniądze prawie że idą na karty właśnie dla Was. No i co? Dorzucam Wam gratisy, tak jak na shorcie, którym Wam pokazałem już. I bez zbędnego przedłużania, bo już minutę trwa odcinek, uzupełniamy. Najpierw sto klubów. Mało mam tych kart. No ale, a nie, jednak coś to mamy. I co? Zaczynamy od Kobela. Potem Van Dijk. Van Dijk'a chyba pięć razy trafiłem. Grimaldo, którego nie mamy. Saliba nie mamy. Wirtz nie mamy. Camavinga. Foden. Mbappe. Na odwrót. Jezus Maria. Się zakręciłem na początku. I tak wiem, źle wkładam karty cały album, no ale już tego nie zmienię. I karta Unbeatable sto jeden, y, Mbappe, y, Bellingham, którego nie posiadam. Bo jest chyba rzadki nawet. Teraz mamy Black Edge. Tutaj bardzo, bardzo mało, bo tylko cztery. I zaczynamy od Trenta, którego nie mamy. Marquinhosa nie mamy. Dopiero mamy Gündogana. Potem lecimy. Jorginho nie mamy. Vini mamy. Fajnie. Haaland nie mamy. Mbappé mamy. Sane mamy. I Salah nie mamy. Mbappé tu i tu. O, nie widać. Przepraszam was, tu i tu Mbappé. <coughs> Kolejnymi kartami są Gold Edge, czyli taka strona dla Black Edge i Gold Edge. Tu mamy też cztery. No i zaczynamy od Phila Fodena. Fajne są te karty. Potem Erling Haaland nie mamy. Bukayo Saka.
No. Okej. Okay. Mohamed Salah, Musiala, Kane, Ronaldo, Wirtz i Leao. Także można powiedzieć cztery rogi strony, bo Ronaldo, Saka, Ses, Leao, Saka i Foden. A tu Mbappe, Vini, Sane i Gündogan. I ostatnimi kartami, które dzisiaj uzupełnimy, są Chrome Shieldy, których mam zaledwie trzy, także dużo nie włożymy. Zaczynamy od Kevina De Bruyne, którego mam. Potem mamy Odegaarda, Bergkampa, Szoboszlaja. Numerami sprawdzę. Immobile jest tutaj. Dopiero. I Vlahović. Dwa numery wcześniej, czyli tu. No naprawdę dużo tych shieldów mamy. Aż trzy. Eee, widzę, że naprawdę mamy krótki odcineczek dzisiaj. Uzupełniliśmy trochę bardziej rzadkie karty. No i co? Bez zbędnego przedłużania przypominam Wam o tym Vinted. No ta, takich kart nie sprzedaję, no bo nie mam powtórek, ale jak są, to oczywiście od razu wlatują. Bez zbędnego przedłużania, dzięki za oglądanie i do następnego. Elo!